Elo, elo, siemanko, tutaj Adam z tej strony. Zapraszam na wtorkowego gniota. Dzisiaj gruby temat, bo wczoraj się dużo działo i jest dzisiaj dużo do opowiedzenia, więc zapraszam. No i dobra, już jestem w garażu, więc mogę teraz spokojnie rozmawiać. Słuchajcie, wczoraj wydarzyło się coś, co no, zaskoczyło mnie niesamowicie. Rysia mi uciekła, nie? Uciekła mi wczoraj, nikt nie wie kiedy. Po południu zacząłem jej szukać po całym domu. Okazało się, że jednak uciekła, w domu jej nie ma, nie reagowała na żadne wołanie. I zacząłem akcję poszukiwawczą, słuchajcie. Obskoczyłem tutaj wszystkich sąsiadów, czy ktoś widział, czy ktoś wie. Obskoczyłem wszystkie krzaki tu w okolicy, do mojego lasku skoczyłem, wołałem Rysia, kici, kici, nie? Przede wszystkim martwiłem się o to, że jest grubo na minusie. No i Rysia od lipca nie była na zewnątrz, nie? Więc ja wiem, że ona ma jakieś tam swoje instynkty jak przetrwania, ale mimo wszystko no, minusowa temperatura i no, mega się martwiłem, mega się martwiłem. Przede wszystkim byłem zły na siebie, że w ogóle dopuściłem do sytuacji, że ona uciekła. Że jednak nie zabezpieczyłem jej i nie zapewniłem jej bezpieczeństwa. To było takie przede wszystkim, no, to sobie zarzucałem. I przez to za bardzo też nie mogłem usnąć, nie? Bo myślałem o niej cały czas i mówię, kurde, no szkoda mi jej, no. Szkoda, żeby przepadła, nie? No i dobra, rano się obudziłem, mówię, to spróbuję jeszcze raz, ubrałem się i tak samo obleciałem tutaj całą tutaj moją działkę i niestety jej nie znalazłem. Chyba była godzina 10 rano, tutaj zostałem zawołany, szybko, szybko, Adam, Adam, no i przyleciałem, okazało się, że Rysia była pod domem całą noc. Bardzo brudna, bardzo głodna, przerażona, ale przede wszystkim bezpieczna w tym momencie, tak? No, naprawdę cały wachlarz uczuć, łącznie właśnie z euforią i taką ulgą, nie? Że to wszystko się już skończyło i jest tak zwany happy end, nie? Rysia ma białe futerko, no to już go nie ma, bo jest cała szara, brudna i właśnie zastanawiam się, czy ją nie wykąpać. Te opinie na temat kąpania kotów są podzielone. Cała brudna, tu masz coś pod okiem. Jaka ty jesteś upierniczona. Ja pierdykam, Ryśka, w tej dziurze całą noc.
Co ty masz tu pod okiem? Czekaj, tu. Więc nie wiem, albo sama się domyje, no ale faktycznie, no ona już nie jest biała, jest taka szara i w ogóle wygląda jakby po takiej grubej imprezie, nie? Wróciła głodna, przemarznięta i z jednym butem, nie? <laughs> Tam jak ja do niedawna, nie? Więc daleko nie pada jabłko od jabłoni, jak to mówią. No, więc generalnie ta historia nauczyła mnie, żeby faktycznie bardziej uważać na nią. I też wpadłem na pomysł. Mam AirTaga, którego już posiadam już dłuższy okres czasu. Muszę nim baterię wymienić. I kupię jej taką fajną różową obrożę i przyczepię tego AirTaga tutaj z przodu i będę wiedział od tej pory, gdzie mój kot jest. Więc uważam to za genialny pomysł i tak właśnie zrobię. Będąc dzisiaj w mieście, wpadłem na szybko do Actiona i niestety obroży dla kotów nie było, więc muszę wejść na internet i zobaczyć, co tam jest, ale może też zobaczę tutaj w moim lokalnym sklepie, może coś takiego mają, nie? Wtorek, wtorkowy gniot dzisiaj jest taki, a nie inny. I jak mówię, cała paleta uczuć, od smutku, takiego przygnębienia po euforię, radość i naprawdę to jest taki moment, kiedy sobie uświadamiam, że jednak, kurde, jestem kociarzem i mega się do tego kota przyzwyczaiłem. Rysia jest obecna ze mną od lipca i tak naprawdę wychowałem tego kota i karmię ją i ona śpi gdzieś tam koło mnie i jest strasznie za mną, nie? I no właśnie przez taką jedną noc bez niej uświadomiłem sobie, jaką ważną rolę odgrywa. I no w ogóle no jest zajebistym kotkiem, nie? No, więc kochani, tutaj z apelem, po moich właśnie doświadczeniach poprzedniej nocy, uważajcie na swoje zwierzątka, dbajcie o nie, bo one jednak są mega ważne, tak? Odgrywają niesamowitą rolę w naszym życiu. I tak to wygląda, tak? Ja jestem facetem przed 40 i tak, dla mnie mój kot odgrywa bardzo ważną rolę i spoko, nie? Jest okej, jest zajebiście, nie? Tu już wracając do tematu Rysi. Rysia spędziła ze mną najgorsze momenty mojego życia i ten kot jest mega ważny. A, kurczę, szkoda, że ten kot nie umie mówić, nie? Bo spędziłem z nią całe godziny i jest najfajniejszym futrzakiem na świecie i naprawdę wczoraj, kurde, tak mi było głupio i tak mi było smutno z tego powodu. Naprawdę Ciężko to jest opisać to uczucie, ale naprawdę miałem złamane serce wczoraj. I też, kurde, głupio się tak rozpłakać z powodu zgubienia kota. Może nie byłem bliski płakania, ale no taka atmosfera była w sumie. Mówię, kurde, mówię. No nie fajnie, nie fajnie, niefortunnie, jak to mówią, nie? Więc dzisiaj taki szybki gniot, tak tylko żeby dać znać, co się dzieje. Pozdrawiam Was serdecznie, witam nowych widzów i zapraszam na mojego Facebooka, zapraszam na TikToka, zapraszam na YouTube'a, Adam Homestead, lajki w górę i subskrybujcie. Jak już oglądacie, no to tam polubcie, nie wiadomo. Każde tam lajknięcie, to w ogóle można z tego zrobić czasownik. Każde polubienie, każdy jakiś tam sygnał, jakiś komentarz jest na wagę złota. Wiadomo, jakieś głupie komentarze, no, będę próbował jeszcze bardziej w głupszy sposób na nie odpowiedzieć. Ale na tym to polega, więc zapraszam do wspólnej zabawy, do komentowania, do lajkowania. Tutaj Adam z tej strony, szczęśliwy Adam, bo kotka znalazł. I szczęśliwy Adam z tej strony i pozdrawiam Was i miłego wtoreczku, słuchajcie. Na razie, hej!